B pięć to typowa odpowiedź, która zajmuje centrum, kontroluje D cztery oraz umożliwia rozwój hetmana i czarnopolowego gońca. C F trzy rozwija skoczka w kierunku centrum, atakuje piona na E pięć i przygotowuje roszadę. S C sześć rozwija skoczka w kierunku centrum, chroni piona na E pięć i zerka na pole D cztery. Partia trzech skoczków rozpoczyna się od S C trzy. Skoczek przejmuje kontrolę nad D pięć i wzmacnia obronę piona E cztery. C F sześć rozwija skoczka, atakuje piona E cztery i kontroluje pole D pięć. Rozwijają figurę i atakują centrum. Przeciwnik wyprowadza gońca, zwiększając swoją kontrolę nad centrum. Roszada na skrzydle królewskim jest zazwyczaj bezpieczniejsza, ponieważ twój król znajduje się dalej od centrum. Obie strony wykonały już roszady. Miałeś lepszą opcję, ale nie jest źle. Podoba mi się ruch twojego przeciwnika. Przeoczyłeś szansę na przygotowanie rozwoju gońca. To jest równa wymiana. To była równa wymiana. Oczywiste odbicie. Przegapiłeś szansę na przygotowanie rozwoju gońca. Umożliwiłeś przeciwnikowi wygranie tempa dzięki atakowi na hetmana. Przeciwnik wykonał jeden z najlepszych ruchów w tej pozycji. Zaoferowałeś przeciwnikowi możliwość wymiany figur o takiej samej wartości. Przeciwnik zaatakował twojego hetmana, który musi odejść, dzięki czemu przeciwnik zyskuje czas. Umożliwiłeś przeciwnikowi wymuszenie zdublowania pionów. Przeciwnik przeoczył. To była równa wymiana materiału. Odbicie połączone. Piony to pierwsza linia obrony twojego króla, a ten ruch może niepotrzebnie narazić cię na niebezpieczeństwo. Przeciwnik zbił twojego pionka za darmo. Ryzykowny ruch, który naraża twojego króla na potencjalne ataki. Przeciwnik wymienia figury o takiej samej wartości. Dobra robota, też bym tak zagrał. Przeciwnik przeoczył szansę na odsłonięcie szacha z jednoczesnym atakiem na piona. Odbiłeś. Przeciwnik przeoczył szansę na przygotowanie rozwoju gońca. Ten ruch jest ok, ale sam zagrałbym coś innego.